Cześć, ja nazywam się Przemek Koszek, jestem współwłaścicielem firmy lowcyblaskupl. Na co dzień zajmuję się prowadzeniem naszego kanału na YouTubie oraz doglądam detali w firmie. Z dzisiejszego odcinka dowiecie się, w zasadzie postaram się odpowiedzieć na Wasze pytanie. Wosk, powłoka ceramiczna, co wybrać, co jest lepsze, co w jakim momencie używać. A więc miłego oglądania. Intro. A więc tak, wosk czy powłoka, powłoka czy wosk? Na to pytanie nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Postaram się natomiast w dość prosty i przystępny sposób na nie odpowiedzieć. Otóż wosk to jest bardzo fajne rozwiązanie. Daje dużo możliwości pod kątem pielęgnacji auta. Cieszy oko, cieszy przy myciu, bo są woski, które dają bardzo dużą hydrofobowość i mega ułatwiają pielęgnację, bieżącą pielęgnację auta czy motoru, nie ma znaczenia. Natomiast z woskami jest jedno ale. Woski nie są tak trwałe jak powłoka ceramiczna. O woskach trzeba pamiętać to, że żeby spełniały swoje zadanie, trzeba je regularnie aplikować. <clears throat> A żeby je regularnie aplikować, trzeba albo robić to samemu, czyli trzeba obserwować auto, jak się zachowuje ten wosk na aucie, bo woski mają różną trwałość. Najczęściej jest to miesiąc do dwóch. Są woski syntetyczne, które wytrzymują do pół roku, mimo tego, że producenci piszą nawet o roku, to ja osobiście nie spotkałem się z tym, żeby wosk wytrzymał rok w samochodzie, który jest na bieżąco eksploatowany, czyli jeździ, pokonuje kilometry, jest myty na myjniach bezdotykowych, czy własnoręcznie gdzieś pod domem, jeżeli jest taka opcja. Wosk może mieć filtry UV, które będą chroniły lakier przed oksydacją, znakomicie podbiją szklistość lakieru, zgłębią czy pogłębią w zasadzie kolor, podbiją go bardzo. Natomiast wosk to jest średnio, przyjmuje się 0,02 mikrona, czyli to jest zero nic, bardzo cienka warstwa. I w przypadku wosku nie ma możliwości, żeby on chronił przed mikrorysami powstającymi chociażby podczas mycia czy wycierania auta. Z powłoką jest już inaczej. Powłoka jest grubszą warstwą, twardszą przede wszystkim i w wielu przypadkach jest to warstwa na lata. My osobiście w Łowcach Blasku nie używamy powłok rocznych, półrocznych. Uważamy, że jest to dość mocno naciągana teoria.
marketingowa bardziej po to, żeby sprzedawać i nabijać kasę. Jeżeli już mówimy o powłokach, to mówimy o powłokach, które są na bazie rozcieńczalnika, które na trwałe łączą się z klarem, gdzie tego krzemu jest naprawdę dużo. Często te powłoki są wzbogacone na przykład tytanem, bądź są to powłoki na przykład samoregeneracyjne. I to jest zupełnie inna historia względem wosku, bo tutaj na raz zaaplikowane auto mamy spokój na kilka lat. Spokój polegający na tym, że nie musimy tych powłok odnawiać. Owszem, są wymagane mycia serwisowe, ale to tak jak w przypadku wosku, czy po prostu auta, które nie jest nawet niczym zabezpieczone, raz na jakiś czas trzeba takie auto porządnie umyć, odetkać lakier z całego bałaganu, który się na nim zbiera podczas ruchu miejskiego, pozamiejskiego, ogólnie rzecz biorąc eksploatacji pojazdu. Co ważne, powłoka ceramiczna <clears throat> w ogólnym rozrachunku powiedzmy, że jeżeli będziemy trzymali auto 5 lat i zakładamy, że regularnie aplikujemy wosk, czyli z częstotliwością mniej więcej raz na pół roku, <clears throat> to kwota za aplikację wosku versus kwota za jednorazowe położenie ceramiki robi nam się bardzo zbliżona, a może nawet i większa. Poza tym wymaga to regularnych wizyt, więc w naszym odczuciu tak naprawdę dużo bardziej ekonomicznie wychodzi założenie powłoki ceramicznej, dobrej jakości oczywiście. Jest to dużo bardziej uzasadnione ekonomicznie i w konsekwencji oszczędzamy pieniądze, to jest jedno, ale też sporą ilość czasu. Poza tym w przypadku powłok ten efekt utrzymuje się chociażby hydrofobowy, czy pogłębienie szklistości i głębi koloru utrzymuje się przez cały czas bycia powłoki na lakierze. Nawet w momencie, kiedy ten efekt hydrofobowy po x latach przestaje działać, po prostu zanika, to powłoka tam jest ze względu na jej budowę. Jeżeli nie usuniemy jej mechanicznie, czyli krótko mówiąc polerką, to ta powłoka zostaje z nami już na dłużej. I to jest mega fantastyczną zaletą powłoki. Jeżeli macie pytania o powłoki, jak je wybrać, gdzie aplikować, na co zwrócić uwagę przy wyborze powłoki, dzwońcie, piszcie komentarze pod tym materiałem. Chętnie na te wszystkie pytania odpowiemy. Albo zapraszamy do Was studia, bo praktycznie nie ma dnia, żebyśmy nie aplikowali na jakieś auto powłoki, więc będzie można to zobaczyć tak organoleptycznie, być może nawet spróbować, jeżeli będzie taka możliwość, jeżeli będziemy w trakcie aplikacji. Zapraszam, do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, na razie, cześć.